Zaczniemy ruchem piona hetmańskiego. Dobry wieczór, panie Robercie. Najsilniejszy ruch tutaj. No zbiję tego piona. Obrona Marshalla. Obrona Marshalla. Tutaj miałem już zapamiętane, jak to te skoczki się... No nic. Na goniec G4, goniec E3 zagram obronie piona. Panie Mariutunio, Kaczora Donalda zawsze lubiłem. O! I Grünfeldek powstaje. I konisiem wyjdę. C5 mi groziło, muszę szybko zraszować. Może szaszka dam. Szaszka dam. Nie dam szaszka. Trzeba było dać szaszka, jak był czas po temu. Buduję centrum. Tu przeciwnik powinien grać skoczek C6 i na D5 skoczek A5. Roszuję, tego się nie boję, to jest coś nie tak. W pozycji na E5 przepchnę na D5, zamknę. A to jest słabizna, ale jak to grać? No postawimy najpierw hetmana. Pion E4 broniony. Połączymy wieżę. Panie J23, nie będę rozwiązywał kombinacji na Liches. Są takie, to są kombinacje w stylu studiów, etiud. Trzeba wykonać serię najlepszych posunięć, a nie ocenianych przez komputer. Często to nie są kombinacje. Panie J23, mówię, załadowałem 10 programów do nauki kombinacji. Będę się uczył. Spróbujmy. Tak, tu obrońmy. Chcę zagrać D5 i E5. To jest to, co pytał pan Kruci. Mam tak zwane centrum ruchome. Tu wisiał pion na D4, na E4. Może jeszcze zagram H3 znienacka, żeby ten koń nie skoczył na G4.
Na to nie reaguję. To gram H3 znienacka, żeby ten koń nie przyszedł na G4. Chcę zagrać E5. Trochę wieża na A1 nie stoi dobrze. No, przyszła pora zagrać E5. Uruchomić nasze ruchome centrum. Pion D5 broniony 3 razy. No, chcę zagrać E6, gdzie tu jest ta strzałeczka? I ewentualnie skoczek G5, ale to za chwilę. Najpierw muszę zagrać goniec F4 i obronić piona E5. O! Najpierw bronię piona E5. Ze wszystkich sił. Jest problem z prowadzeniem do gry tej figury. Tudzież tej... Oj, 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 oj. Już nie wiem, co grać. A jak zagram E5, wygrywam figurę. Wychodzi mi o to, że hetman jest broniony tylko raz. Mamy motyw geometryczny, związany koń. Lepiej było nie bić. Teraz koń nie może odejść, bo wezmę hetmana. Mam taki motyw. Panie Mariutuniu, wszyscy wiedzą, że Waitskin jest szkodliwy. Panie Mariutunio, to nie gambit hetmański, nie wariant Marshalla. O, dziękuję.